Cześć wszystkim! Witajcie na naszym kanale. Dziś porozmawiamy o jednej z najbardziej intrygujących i czczonych postaci w Kościele katolickim, ojcu Pio z Pietrelciny oraz jego przepowiedni o trzech dniach ciemności. Przygotujcie się na poznanie historii pełnej tajemnicy i duchowości. Czy jesteście gotowi, aby odkryć, co ma nadejść i jak przygotować się fizycznie i duchowo na to, co nieuniknione? Czy masz to, co jest potrzebne, aby stawić czoła nadchodzącemu chaosowi? Nie przegap żadnego szczegółu. Ojciec Pio, urodzony jako Francesco Forgione w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, był włoskim kapucynem, który stał się sławny na całym świecie dzięki swoim mistycznym wizjom, cudownym uzdrowieniom i stygmatom, ranom Chrystusa, które nosił na swoim ciele. Kanonizowany w dwa tysiące drugim roku przez papieża Jana Pawła drugiego, ojciec Pio jest centralną postacią w wierze milionów katolików. W ciągu swojego życia ojciec Pio miał wiele objawień, które wielu uważa za bezpośrednie ostrzeżenia z nieba. Spośród wielu objawień przypisywanych ojcu Pio, jedną z najbardziej znanych i przerażających jest przepowiednia o trzech dniach ciemności. Według relacji, ojciec Pio ostrzegał swoich naśladowców przed okresem intensywnej ciemności, która pokryje ziemię przez trzy dni i trzy noce. W tym czasie świat będzie w wielkim zamieszaniu, z jednoczesnym występowaniem katastrof naturalnych i duchowych. Wyobraź sobie świat pogrążony w ciemnościach, gdzie demony wędrują swobodnie, a światło wydaje się odległym wspomnieniem. Ojciec Pio miał powiedzieć: gęsta ciemność pokryje ziemię. Przez trzy dni i trzy noce będzie ciągła ciemność. Tylko poświęcone świece dadzą światło w tej straszliwej ciemności. Po niebie przejdzie chmura czerwona jak krew. Błyskawice i grzmoty wstrząsną ziemią. Ojciec Pio pozostawił również jasne instrukcje, jak przetrwać te dni ciemności. Radził ludziom, aby schronili się w swoich domach, zamknęli wszystkie drzwi i okna oraz unikali za wszelką cenę spoglądania na zewnątrz. Do oświetlenia należy używać tylko poświęconych świec, a stała modlitwa będzie niezbędna dla ochrony duchowej. Ojciec Pio powiedział również: módlcie się na różańcu. Modlitwa jest jedyną bronią, którą teraz macie. Wszystko będzie w rękach Boga i żaden człowiek nie będzie mógł nic zrobić samodzielnie. Przepowiednia o trzech dniach ciemności była przez lata przedmiotem wielu dyskusji i interpretacji. Niektórzy widzą to jako dosłowne ostrzeżenie o przyszłych wydarzeniach, podczas gdy inni interpretują to jako metaforę dla czasów wielkiego duchowego i moralnego zamętu.
Bez względu na to, w co się wierzy, centralne przesłanie Ojca Pio jest jasne. Wiara, modlitwa i duchowe przygotowanie są kluczowe. Niezależnie od tego, jak interpretujesz te przepowiednie, historia Ojca Pio i jego nauki nadal inspirują i prowadzą wielu ludzi na całym świecie. Jego życie poświęcone wierze, miłości i służbie bliźnim jest potężnym przykładem duchowości i oddania. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli Ci się podobało, nie zapomnij polubić, udostępnić znajomym i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej podobnych treści. Do zobaczenia w następnym filmie.